Patrzcie na to, czy warto coś z tego zrobić, z tych pomidorków lecą na pół. Oczywiście ceramika, ceramika Bolesławiec. Proszę Państwa, mamy tutaj chlebek na to oliwa na desce robię i to jest to właśnie, pomidory, feta, trochę czosnku, tutaj jest czosnek, kilka ząbków, ale działkowce, feta, sól, na pomidory feta jest słona, pieprz, oregano, oliwa. Mieszamy do piekarnika na 180, później to podpieczemy. Zabawa trwa na całego. Bułeczka pracuje, a to już chyba gotowe. Pierwszy raz takie coś robię. Myślę, że będzie cacy bogacy. Taki kot bombao. Pomidorki chyba nie zawiedziecie swojego hodowcy. Plantatora pomidorków. No i fetę też. Mówię, pojadę do Lidla, kupię fetę. Bardzo proszę, to się jakoś po grecku nazywa. Nie wiem, czy możecie mi dać cynk, jak to się nazywa właśnie taka pieczona feta. Czosnek. Chyba okej. Zapraszam. Zrobiłem trochę innego humusa. Tu jest kuskus. Proszę Państwa, bawimy się jogurt, takie fajny ogórek. Tutaj jest feferona w pomidorach, cukinia od Janka i Zosi Nowogrodziec, tzatziki styl. To jest pieczony czosnek z majo i Worcestershire sauce. Tutaj migdały, oliwki. Bawimy się dajer, ogórki Alicji. Tutaj jest hasselbacki z kurczakiem, feta z pomidorami, dynia z czarnuszką z miodem, to i tutaj cukinia. Zobaczymy.